Gdy tylko król ze swoimi armiami wyruszył na podbój ziem zamieszkałych przez barbarzyńców, zawiązał się spisek, którego organizatorzy mieli na celu przejęcie tronu. Kiedy z dalekich krain nadeszły wieści, że król trafił do niewoli, państwo rozdarła wojna domowa. Kilku możnych zamierzało położyć kres tej bratobójczej walce, lecz gdy twój ojciec, przywódca zwolenników króla, udawał się na ważne rokowania, nieznani napastnicy napadli i wymordowali całą jego drużynę. Ty zaś, poraniony i wyczerpany, wraz z grupką wiernych żołnierzy zostałeś zmuszony do ucieczki w głąb puszczy porastającej odludny półwysep. Choć kraj jest zgubiony, być może ten samotny cypel stanie się miejscem, z którego będziesz mógł wyruszyć i pomścić śmierć ojca.
Posłuchajcie mojej rady. Zaatakujemy teraz. Trzeba kuć żelazo, póki gorące.
Nie, jeszcze raz nie. Z taką garstką ludzi wystawilibyśmy się jak jagnięta na rzeź. Potrzebujemy czasu, aby wyleczyć rany i zebrać odpowiednie siły.
Nonsens! Pod osłoną nocy przedrę się z szóstką swoich najlepszych wojów na terytorium wroga i...
Nie, nie. Weź pod uwagę, że nasi ludzie przymierają głodem. Tym trzeba się zająć w pierwszej kolejności.
Kłótnia trwała długo. Zapadła już głęboka noc, gdy lord Wełnowór poprosił cię na stronę.
Ser Długoręka powiedział mi, że dobrze znał twojego ojca. Dam ci więc szansę, abyś mógł dowieść swoich umiejętności i skosztować uroków bycia dowódcą. Zajmij się przygotowaniem rozległego obozu. Najpierw odszukaj odpowiednią polanę, a następnie, korzystając z drewna, którego pełno jest w okolicy, rozpocznij budowę.
Wybierz miejsce na swoją siedzibę, aby ulokować zamek. Wybierz miejsce na spichlerz.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Stan skarbca bez zmian, mój panie.
Dzień dobry, wasza wysokość.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować. Wiadomość od twojego skryby. W pobliżu zauważono ślady zwierząt, ser. Wiadomość od twojego skryby. Zwiadowcy donoszą, że stada wilków podchodzą coraz bliżej naszej siedziby. Trzeba dobrze ukryć nasze zapasy. Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się, ser. Jesteśmy zwycięzcami.
Kiedy twoi ludzie w pośpiechu wnosili cenne zapasy do spichlerza, ser Długoręka oraz lord Wełnowór wjechali do obozu.
Dobra robota! Całkiem nieźle jak na pierwsze zadanie.
Nie, o nie! Ten głupiec rozbił obóz na szlaku wędrówek wilczych stad.
I dobrze! Żołnierze będą mogli trochę poćwiczyć. Zresztą przyda im się ten trening, gdy staniemy do walki oko w oko z wrogiem.
He, gadanie. Nie mam wyjścia. Muszę rozesłać zwiadowców, aby wyszukali jakieś lepsze miejsce na stałą siedzibę.